Radom miał być dziś stolicą podniebnych emocji, miejscem, gdzie tysiące widzów miało z zachwytem patrzeć w niebo. Zamiast tego cisza, płacz i ogień. Polska straciła jednego z najlepszych pilotów wojskowych, a święto lotnictwa zmieniło się w dzień żałoby. Witajcie, tu Alicja, na kanale Plotki Gwiazdy zawsze staram się być z wami w chwilach ważnych, radosnych i bolesnych. Dzisiejsza opowieść to dramat, którego nikt się nie spodziewał. Do tragedii doszło dziś, około godziny 19:30. Polski F-16 zespołu Tiger Demo Team nagle stracił wysokość i runął na pas startowy lotniska w Radomiu. Siła uderzenia była ogromna, maszyna eksplodowała i stanęła w ogniu. Pilot nie zdążył się katapultować. Jego śmierć potwierdził w TVN24 Tomasz Siemoniak. W sieci niemal natychmiast pojawiły się nagrania pokazujące dramatyczny finał lotu, gwałtowne opadanie i eksplozję. Organizatorzy Air Show podjęli decyzję o natychmiastowym odwołaniu tegorocznego wydarzenia. Według nieoficjalnych informacji w kokpicie siedział major Maciej Slab Krakowian, lider F-16 Tiger Demo Team, absolwent Liceum Lotniczego w Dęblinie i Amerykańskiej Akademii Sił Powietrznych. Od lat służył w 31. Bazie Lotnictwa Taktycznego w Krzesinach. Był jednym z najbardziej utytułowanych polskich pilotów, który reprezentował kraj na pokazach w kraju i za granicą. Jeszcze kilka godzin przed tragedią Slab opublikował w sieci zdjęcie z kokpitu. Na fotografii widać, jak wykonuje charakterystyczny gest tygrysa, znak rozpoznawczy zespołu. Pod ujęciem widniał napis See you over Radom. Dziś te słowa brzmią jak symboliczne pożegnanie, pełne tragicznej ironii losu. Eksperci, powołując się na ustalenia Onetu, wskazują, że pilot wykonywał manewr tzw. Beczki widowiskowego obrotu samolotu wokół osi podłużnej. To efektowna figura, ale wykonywana zbyt nisko może prowadzić do katastrofy. Najpewniej doszło do przeciągnięcia maszyny, czyli gwałtownej utraty siły nośnej. Na większej wysokości można było odzyskać kontrolę, tutaj margines błędu praktycznie nie istniał. Samolot runął w dół i nie dał pilotowi żadnej szansy ani na wyprowadzenie maszyny, ani na katapultowanie się. Radom miał być areną radosnego świętowania i pokazów kunsztu pilotów, ale zamiast tego stał się miejscem narodowej tragedii. Wśród fanów lotnictwa z całego świata panuje szok i niedowierzanie. W komentarzach dominuje ból i współczucie dla rodziny, dla przyjaciół, dla całego środowiska lotniczego, które straciło człowieka nie tylko z wielkimi umiejętnościami, ale też z ogromnym sercem. Dziś pozostaje pamięć i żąduma. Major Maciej Krakowian zapisał się na zawsze w historii polskiego lotnictwa, a jego ostatni wpis w sieci stał się dramatycznym symbolem tej pasji, która daje skrzydła, ale potrafi też zabrać życie.
To są wyjątkowo trudne wiadomości, które dziś musiałam wam przekazać. Jeśli chcecie być ze mną na bieżąco i wspólnie przeżywać to, czym żyje Polska, subskrybujcie mój kanał i podzielcie się w komentarzach swoimi emocjami po tej tragedii.